Premiera spektaklu Młodzieżowego Domu Kultury Dusze Słowiańskie Teraz odbyła się w czerwcu. Praca nad nim trwała zaś od lutego, od warsztatów plastycznych i tanecznych, które w trakcie ferii prowadziły pracownie M D K.
Pomysł na spektakl Dusze Słowiańskie wziął się z tego, że mm, tak naprawdę zaczerpnęłyśmy inspirację z mitologii słowiańskiej i um, odbyły się zajęcia feryjne. Przez dwa tygodnie miałyśmy warsztaty taneczno-plastyczne. No i tak y, się zadziało.
Stworzony w ten sposób spektakl to plastyczno-taneczna baśń przywołująca postaci z mitologii słowiańskiej.
Występują dwie grupy, plastyczna i taneczna. Ja jestem z tanecznej. E, jestem od e, układów, <laughs> od tańca. Ja od dawna się już interesowałam tańcem. E, chodzę już do M D K pięć lat na zajęcia i e, pasja chyba zrodziła się z tego, że to po prostu było takie moje powołanie.
W aspekcie plastycznym jego twórcy nawiązali do malarstwa Zofii Stryjeńskiej, która w okresie dwudziestolecia międzywojennego propagowała w sztuce ducha słowiańskości.
Ja biorę udział w spektaklu jako przedstawicielka grupy plastycznej. E, jakby zostałam zaproszona do tego spektaklu gościnnie, ponieważ jestem już absolwentką y, od pracowni pani Kasi Sas, więc y, z wielką radością wzięłam udział w tym spektaklu i jakby ponowiłam doświadczenie sprzed dwóch lat, ponieważ ten spektakl jest jakby trzecią edycją projektu, który prowadzimy już mm, od pewnego czasu, takich projektów mm, taneczno-plastycznych.
Spektakl będzie miał formę swoistego kolażu, który łączył też będzie różne dziedziny sztuki. Wrażeń wzrokowych w nim zatem nie zabraknie.
Przede wszystkim no, postacie, które się pojawiają, bóstwa słowiańskie, ale przepięknie przygotowane przez młodzież pod kątem stroju, czyli ogromna praca plastyczna pod okiem pani Kasi Sas. Piękne batiki, które powstały w pracowni plastycznej, to już panie jakby przygotowały nam tą scenografię. Oprawa ruchowo-taneczna, to już ze mną młodzież pracowała, czyli wszystko musiało być naprawdę przemyślane.
Wszystko to będzie można zobaczyć w sobotę dwudziestego szóstego września o dziewiętnastej w Teatrze Starym. Wstęp do teatru będzie bezpłatny.